Witam serdecznie, akwarium Crocketta, kłaniam się nisko w kolejnym materiale na moim kanale. Jak wiecie, od jakiegoś czasu w moim głównym zbiorniku, który teraz nagrywam, mam pielęgnicę skośnopręgie. Kupiłem sobie 4 sztuki już dosyć, dosyć dawno temu. No może jakieś 6-7 miesięcy. No i dzisiaj chciałbym je pokazać, bo rybki mocno mi tutaj podrosły. No, dobrze się tu chowają. Mają już gdzieś tak około 8-9 cm. Widzę, że już osiągnęły dojrzałość płciową i wytworzyła się tu właśnie z tych 4 osobników, utworzyła się właśnie jedna para tych ryb. No, rybki naprawdę widzimy, że ładnie się prezentują tutaj na korzeniu. Akurat widzimy jednego osobnika z tej pary, bo jak zauważyłem, one wybrały sobie tutaj swoje terytorium. Naprawdę świetne rybki, mogę polecić każdemu, kto ma większy zbiornik, tak powiedzmy powyżej minimum 200 litrów w górę. No bo ryba rośnie naprawdę do dosyć dużych rozmiarów, podobnie jak skalar, z którym też dzieli środowisko naturalne, gdzieś myślę, że do 15 cm spokojnie powinna osiągnąć. I no cóż, bardzo ciekawa ryba, chociaż zauważyłem, że w naszych sklepach akwarystycznych jest mniej popularna. Dość ciężko ją spotkać, dlatego ja, kiedy tylko ją zobaczyłem, to od razu sobie zakupiłem 4 sztuki. I jak widzimy, spokojnie tutaj ładnie mi się chowają i naprawdę świetnie się prezentują. Bardzo jest to ryba okazała, taka dobra do prezencji, chociaż mimo swoich rozmiarów ma dosyć spokojne usposobienie i bywa także stosunkowo płochliwa również. Chociaż tutaj w tych moich 4 osobnikach ta para, która się dobrała, ostatnio zaczęła trochę dominować i przeganiać te dwa pozostałe osobniki, także zobaczymy, może po prostu zostawię tą jedną parę, a te dwie gdzieś oddam, no zobaczę, jak to się będzie tutaj u mnie klarowało. Generalnie powoli chciałbym przejść właśnie na pielęgnicę tutaj, odchodząc już od skalarów, bo no skalary też okazałe, spore, ładnie tutaj mi się chowają, ale no tyle lat już człowiek trzyma skalary, że po prostu no trochę może, że się znudziły, no nie tyle co się znudziły, ale już tak się opatrzyły, bo no skalary też fajna i ciekawa ryba, ale no nie można całe życie trzymać tego samego, trzeba też troszeczkę zmieniać i rozwijać się w akwarystyce.
Akwarium jest przed podmianą, przed przycinką, dlatego jest dosyć mocno zarośnięte. Tutaj widzimy, już roślinki się zaginają. Ładnie to wszystko zarosło. Także będę musiał to tu ogarnąć. Ale wracając do pielęgnic, naprawdę świetne i ciekawe ryby, polecam każdemu. Widzimy, że w akwarium nawet takim wielogatunkowym czują się świetnie, nikomu tutaj żadnej krzywdy nie czynią, poza tym, że tam troszeczkę między sobą w swoim gatunku troszeczkę się pogonią, małe utarczki są, ale tak jak mówię, nic sobie złego nie czynią. Ryba bardzo ciekawa też ze względu na to, że potrafi zmieniać ubarwienie bardzo często, zależnie od nastroju ryby. Czasami grzbiet ryby jest jasnozielony, a boki takie jasno połyskujące, jak tutaj Wam się staram pokazać trochę z ręki. Ale o, ładnie teraz widzimy, ale jak ryba zmienia nastrój, to zmienia się też jej ubarwienie. Potrafi być naprawdę bardzo ciemna, te pasy ciemnozielone, takie wręcz maskujące, kiedy ryba jest też zdenerwowana, troszkę spłoszona. O, widzimy na przykład tutaj ta mniejsza, o, widzimy, kiedy jedna dominująca jest taka mocno wybarwiona, ładnie intensywnie, a tamta nerwowa, która próbuje się ukryć gdzieś tam z tyłu w roślinach, jest kompletnie ciemna. Te pasy są już całkowicie innego koloru, także naprawdę rybka świetna do obserwacji. Tutaj widzimy właśnie naszą parkę, która się dobrała ładnie ze sobą. Tutaj pływają, próbują jakoś tutaj też swoje do siebie względy okazywać. Widziałem, że gdzieś tam w okolicy korzenia właśnie próbują też już swoje terytorium zaznaczyć. Być może będą tutaj podchodziły do tarła. Oczywiście nic tutaj z tego nie będzie, nic nie liczę na żaden wychów, ale o, widać, jak teraz są różnie te ryby ubarwione. A przecież jest to ten sam gatunek, zależy od nastroju ryby. I tak jak mówię, nie liczę tutaj na żaden wychów, po prostu ikra zostanie zjedzona, ale sam fakt, że ryby tutaj dobrze się czują i właśnie tam w tym rejonie, o, za korzeniem próbują sobie taką kryjówkę znaleźć i tam nawet zaczynają bronić tego terytorium. O, widzimy, że żyworódki próbują Przeganiać. Przepraszam, że trochę trzęsę, ale no nie mam jak tego tutaj pokazać ze statywu. O, teraz widzimy ładnie tą parkę, która się dobrała. Ładnie są wybarwione już dojrzałe płciowo ryby. No jeszcze oczywiście nie osiągnęły swoich rozmiarów, ale ładnie się prezentują. Jest to samiec i samica. Trudno rozpoznać płeć tych ryb, jak to u pielęgnic w większości, ale po zachowaniu można z pewnością stwierdzić, że jest to para. A tutaj mamy pozostałe dwa osobniki. Jedna jest taka mniejsza, a druga taka średnia. Te po prostu są jakby niesparzone ze sobą, takie neutralne. I mówię, troszeczkę tamte próbują je zdominować i trochę przeganiać, ale nic takiego wielkiego póki co się nie dzieje. Będę sytuację tutaj monitorował i obserwował, co tu się będzie działo, żeby też nie narazić tych ryb na jakąś tutaj utratę zdrowia czy kondycji. O, widzimy. Teraz tamta już zmieniła na kolor blady. No to się dzieje praktycznie w ciągu sekund. Te ryby potrafią zmieniać kolory i to jest naprawdę świetna sprawa, bo po ubarwieniu możemy rozpoznać nastrój ryby, czy jest spokojna, zrelaksowana, tak jak teraz, czy zestresowana, nerwowa, tak jak mówiłem. One są dość płochliwe, także polecam zachowywać się spokojnie przy akwarium, bo naprawdę potrafią się spłoszyć i od razu zmienić barwę na ciemną i chować się w tych wysokich tylnych roślinach w tej bakopie. No i cóż, moi drodzy, ja tu będę obserwował, jak się dalej potoczą losy i perypetie tutaj tej mojej pary. O, widzimy, jak się tam ładnie do siebie wdzięczą. Jedna tak rozpościera płetwy, być może tutaj to na dole jest prawdopodobnie samiec, jest nieco większy i lepiej, intensywniej trochę wybarwiony. O, widzimy, jak tutaj ładnie się wdzięczy. Tak jak mówię, będę obserwował sytuację tutaj w tym akwarium, perypetie tych ryb i jak się będzie tylko coś zmieni, będzie się działo coś ciekawego, to oczywiście nagram i wam pokażę.
I jeszcze raz na koniec, tak jak mówię, polecam wszystkim te ryby, bo są, mówię, no dosyć rzadkie, kiedyś były bardziej popularne. Dzisiaj widzę, że straciły na popularności na rzecz pewnie innych bardziej kolorowych gatunków, ale jeśli ktoś ma warunki i lubi duże pielęgnice, to naprawdę polecam z całego serca ten gatunek. Ja go mam pierwszy raz i naprawdę jestem tymi rybami zachwycony i nie żałuję ich kupna. Co więcej, powoli, tak jak mówiłem, chcę odchodzić tu od skalarów i żyworódek, zostawić sobie tylko tutaj te pielęgnice i ewentualnie gurami mozaikowe. I trochę oczywiście zmniejszyć tu obsadę, bo jest tu pewne przerybienie. Proszę sobie jeszcze chwilę popatrzeć na te rybki, a ja oczywiście będziemy się słyszeć w kolejnym odcinku. Widzimy, jak te pozostałe ryby są odganiane, a ta para tutaj swojego terytorium broni, co ciekawe, tylko przed osobnikami swojego gatunku. Nie czyni krzywdy skalarom i gurami mozaikowym, co mnie tu bardzo cieszy, bo też na tych gurami mi to bardzo zależy, bo są, o tak widzimy, bardzo ładne też, duże, pięknie wybarwione, super ryby. Polecam wszystkim akwarystykę z rybami, bo naprawdę świetna sprawa i można spędzić przed akwarium godziny na oglądaniu tych naszych rybek. Pozdrawiam wszystkich akwarystów, życzę powodzenia i dziękuję za obejrzenie i tą radość z obserwowania razem ze mną tych wspaniałych, moich ulubionych pielęgnic skośnopręgich. Pozdrawiam. Do usłyszenia.